Czy wiecie, co wydarzyło się na największej pustyni Azji? Tam, gdzie piasek i skały ciągną się po horyzont, Chińczycy dokonali czegoś niewiarygodnego. Zapomnijcie o wszystkich poprzednich projektach. To, co powstało w odległym mieście Dunhuang w prowincji Gansu, to nie jest zwykła farma fotowoltaiczna. To pierwsza na świecie elektrownia solarno-termiczna z dwiema wieżami. W tym gigantycznym systemie, znanym jako skoncentrowana energia słoneczna, czyli C S P, trzydzieści tysięcy luster kieruje promienie słońca na dwie dwustumetrowe wieże. Innowacja polega na tym, że wieże współpracują, zwiększając wydajność całego układu aż o dwadzieścia cztery procent w porównaniu do tradycyjnych elektrowni. Co więcej, elektrownia magazynuje ciepło w stopionej soli, dzięki czemu produkuje prąd nawet w nocy. Rocznie wygeneruje aż tysiąc osiemset gigawatogodzin energii, co wystarczy, by zasilić sto siedemdziesiąt tysięcy gospodarstw domowych. To kolejny krok w stronę czystej energii.